Pójdę na górę.
Say my name.
No cześć, ja jestem FeneQ. Dawno na moim kanale nie było urbexów takich solo, takich, wiecie, prywatnych, pojedynczych, nie wiem, jak to mogę powiedzieć. Więc postanowiłem, że się wybiorę. Rok temu, równo mniej więcej rok temu, może kilka dni do przodu, albo do tyłu, zależy jak to patrzy, wybrałem się na swój pierwszy urbex, to były ruiny fabryki, więc pomyślałem, że no w sumie będzie fajnie, jak wybiorę się znowu, dlatego tym razem pójdę na Ursus. Pójdę na Ursus samemu, porobię kilka fajnych ujęć, jakieś fajne zdjęcia, porobię sobie nowe takie filmy, bo YouTube dał mi opcję wesprzyj twórcę, dlatego warto by było wstawić coś, taki zwiastun tego i tam właśnie zamierzam też to nagrać. Dlatego ja teraz zamawiam Bolta i widzimy się już za parę chwil na Ursusie. Jeżeli jesteś nowy, to zostaw suba to na dole, łapkę w górę, napisz w komentarzu, co byś chciał zobaczyć w kolejnym odcinku, a ja już nie przedłużam. Zapraszam do oglądania.
It's just fired. It's just fire.
Dobra, ja już wysiadłem, jestem na miejscu. Zajęło to, nie wiem, 4-5 minut. Naprawdę bardzo szybciutko zdążyłem przy okazji się ogarnąć, podładować sobie sprzęt, naładować jeszcze troszeczkę baterii, podłączyć wszystko do ładowania, wyjąć statyw, no ogólnie się przygotować, ok? Ursus znajduje się tam. Już wam pokazuję, zobaczcie, o, w tym miejscu znajduje się Urbex. Tam będziemy właśnie szli na Ursusa. Ponagrywam, no myślę, że jakieś fajne ujęcia, bo słuchajcie, jest ładna pogoda. Jest dzisiaj niedziela, chyba 14 bodajże marca 2021 rok. Powiem wam, że jest bardzo ciepło, naprawdę. Jakbym miał oceniać, to nie wiem, z 20 stopni bym dał, naprawdę, bo jest cieplutko i szczerze mówiąc, aż się chce nagrywać. <laughs> Więc co, ja już widzę Ursusa. Ostatnio byłem tutaj wczoraj, wieczorem w nocy. Jeżeli chciałbyś obejrzeć ten film, on jest tylko i wyłącznie dla osób wspierających mój kanał. Wesprzyj twórcę masz tam na dole obok przycisku subskrybuj. Tam jest właśnie drugi poziom za 30 zł, 29,99. I tam właśnie te osoby mają dostęp do filmów, takich tylko i wyłącznie dla osób, które kupiły tą opcję lub opcję wyższą, więc tam możesz sobie zobaczyć profity. A taki film właśnie tylko dla wspierających jest już na kanale, więc możesz to zobaczyć, bo trochę się podziało, trochę się zesrałem. <laughs> Ale w każdym razie obiekt znajduje się tam. Ja tam zaraz się udam, wybiorę i widzimy się już tak naprawdę w sumie na miejscu, więc zaraz się odezwę. Widzowie, jest bardzo śmieszna sytuacja, ponieważ zauważyłem ludzi w miejscu, w którym ja bym chciał być, na samej górze Ursusa. Po prostu sobie siedzi dwie osoby. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Jak nie, nagram wam zaraz aparatem, swoim telefonem i po prostu wam pokażę, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że sobie tam po prostu siedzą. Pójdę, przywitam się, wymienię jakieś miłe słowa. Mam nadzieję, że <laughs> mnie nie przegonią. Jakby nie będą przeganiać, no to niestety trzeba będzie użyć środków przymusu bezpośredniego.
No i odgonić hołotę, tak? No ale mam nadzieję, że wszystko się jakoś w miarę miło potoczy. Jestem dobrej myśli, trochę jest błoto, a ja wziąłem te lepsze buty. Myślałem, no wiecie, że tego błota jednak nie będzie, bo jest już lato. Lato, no dobra, wczesna wiosna. Więc, no co ja mogę powiedzieć, no. Trochę ubłotkam sobie buty, ale umyję się w domu. Tam, w tym miejscu, nie wiem, czy będzie widać, ale jest ASG. Nie, a tak całkowicie na poważnie to nie mam pojęcia, co tu się stało. Przyjechali jacyś po prostu, nie wiem, no, funkcjonariusze? Wojsko przyjechało? Nie wiem, jak to powiedzieć. Jest 15 samochodów stoi, z czego w tych samochodach po prostu są ubrani na, wiecie, na moro ludzie z bronią, pewnie ASG. Nie chcę dostać kulką, <laughs> naprawdę nie chcę dostać kulką ASG na urbexie, tego jeszcze nie było. A, będzie bolało. Wejdziemy na górę? Wejdziemy. Prosto, że tak. Przemknę się bokiem i wchodzimy na samą górę tego budynku. Założę się, że ktoś tam w środku jest. Będę musiał bardzo uważać i nie dostać strzału w łeb. Panie Boże, dopomóż. Idziemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że w miarę znośnie. Zobaczcie. Ursus Lublin. A wiecie, jakie na górze są widoki? Niepowtarzalne. Jestem. Jestem przy budynku. Ja już tam wchodzę. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie w środku. Wiem, że tylko były dwie osoby. Trochę się przestraszyłem. Myślałem, że to są ci panowie w moro. A jednak nie. Ogólnie rzecz biorąc, wziąłem statywy. Dlatego spróbuję coś nagrać ładnego. Mam jakieś naprawdę ładne ujęcia. Tym bardziej teraz, jak jest ciepło. Oni coś tu wiercą? Sprawdźmy. Żeby to się tylko nie zapaliło. Lipa będzie trochę. To się trzyma na słowo honoru. I tyle w temacie. To nie jest bezpieczna zabawa. Pójdę na górę. Oj. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Jak stukam, to ja się czuję, jak to się ugina. Dobra, spróbujemy powolutku tutaj wejść.
O, idą tam, są w środku. Dobra. Co w środku? Też powinienem się na wojskowo ubrać na moro. Następnym razem się na moro ubiorę, bo... A więc na chwilę obecną stoję na jednym z najwyższych budynków Ursusa. Tutaj, powiem szczerze, nie czuć aż tak tej wysokości. I ma to coś takiego w sobie, gdzie się czujesz jednak bezpiecznie, ale patrząc w dół wiesz, że to ma jednak jakieś 20 metrów wysokości, dobra, 18, 15, 20 na chwilę obecną. Z tego co zauważyłem, w środku jest ASG, więc tam raczej wchodzić nie będę i tam raczej nie będę nagrywał, bo nie chcę dostać kulką, ani wiecie, dostać opieprzu, że po prostu chodzę, przeszkadzam. Może kiedyś sam się tutaj wybiorę na ASG, sam sobie postrzelam, wezmę GoPro. Jeżeli tak, to napiszcie tam w komentarzu, żebyście chcieli coś takiego zobaczyć. Zaraz zrobię jakieś fajne ujęcia, porobię, pokazuję to miejsce, przynajmniej to, w którym właśnie obecnie się znajduję. Ponagrywam wam trochę z dołu, z dookoła, bo w środku jednak no się nie da, jak sami widzicie. Przynajmniej ja widzę i słyszę trzask butelek, syrenę i strzały z ASG. Widziałeś coś takiego? Na Urbex podczas ASG? Kurde. O, w tym miejscu są schody na najwyższe piętro. Wyżej już się nie da, dlatego co? Rozłożę sobie jeszcze tylko statyw. Widzimy się na górze. A my znajdujemy się już na najwyższym piętrze. Wyżej już się nie da wejść. Jest to maksymalna wysokość. I widać stąd centralnie i dosłownie, moi drodzy, wszystko. Jest taki wiatr, że zwiewa mi statyw. Trzeba coś z tym zrobić. Ale wiatr! Zobaczcie. Dookoła cały Lublin widać. Wszystko. Wszyściuteńko. Strasznie spłaszcza ta kamera. W ogóle kamery spłaszczają ogólnie. Jak miał być szczery. Trzeba dociążyć to jakoś, nie? O, nie mogę. A więc z tego miejsca, na którym się obecnie znajduję, widać cały Lublin. Począwszy od jednego końca do drugiego końca. To jest już najwyższe miejsce, najwyższy punkt na całym tym budynku. No, nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo jest to naprawdę duży wiatr, ale to miejsce robi robotę. Tym bardziej, że tam za mną znajdują się ogromne kupy piachu, kupy kamieni, kupy żwiru. Nie mam pojęcia, po co to jest. Szczerze wam mówię, jeżeli wiecie, to napiszcie tam na dole w komentarzu, ja chętnie poczytam wasze komentarze. I co? Teraz zabiorę się za ponagrywanie trochę ujęć, bo widoki stąd są naprawdę niesamowite. Ostatni raz, kiedy widziałem coś takiego, to było na właśnie tych paletach, na rusztowaniach. W każdym razie są dwa filmy, tutaj macie kartę, odnośnik do tych filmów, więc możecie tam wpaść i po prostu sobie coś takiego obejrzeć i zobaczyć. Robi robotę.
Nietypowe zjawisko. Gra w ASG. Tam są jedni, na dachu. Tu na dole chodzą drudzy. Tam już się strzelają w środku. Tu jest jedna drużyna, stamtąd startuje druga drużyna. I sprawa następująca, że są trzy piętra. Raz, dwa, trzy. I jeszcze są piwnice. Że naprawdę nie da się. Więc w tym miejscu jest jedna drużyna. Tutaj chowa się druga. ASG. Szczerze, czuć to, czuć, nie wiem, ja nie wiem, poszedłbym tam, naprawdę, jak patrzę na coś takiego, poszedłbym tam. Wygląda to niesamowicie. Taki realizm po prostu, nie, wiecie, nie taki sztuczny ASG, tylko taki prawdziwy, w takim prawdziwym, starym, opuszczonym, zniszczonym miejscu. Posłuchajcie sami. Jeszcze pewnie będzie słychać, bo jest taki wiatr, że szkoda gadać, no ale wygląda to dość ciekawie. Co, pójdę się spytam ich po prostu, jak to wygląda i gdzie na takie coś można się właśnie zapisać. Więc co? Ja się przyłączam już na GoPro tutaj i widzimy się po krótkich ujęciach, w krótkiej wstawce. Nagram jeszcze jedną rzecz, bo muszę i zaraz się widzimy. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście coś takiego na kanale. Z drugiej strony pokazując, cały Ursus jest tam, w tamtym miejscu, gdzie wam przed chwilą widzieliście te urywki. Tam na górze byłem, a tu na dole, w tych trawach i w tych lasach, tak samo jak w tym miejscu, chowają się gracze. Tam idzie jedna osoba, tą drogą, aczkolwiek i tam kolejna. Nie wiem, czy oni tego pilnują, tego miejsca, tego terenu. Tam jest jeszcze jedna osoba z pistoletem w ogóle. O kurde. Ale zabawa jest niezła. Bogu dzięki, jeszcze nikt do mnie nie strzelił. To niezłe ASG. O, kolejny. Czarna farba. Co daje w ogóle? Zmienię sobie baterię tylko w GoPro, bo wolę, żeby mi się nie rozładowała podczas rozmowy i wolę wam tą rozmowę po prostu najzwyczajniej w świecie nagrać, stając tylko gdzieś tu za ścianą. Zdejmę plecak. Co prawda mam wszystko w kurtce, więc to jakby miałem to wszystko, a nie, mam to wszystko w plecaku, więc wezmę teraz te wszystkie rzeczy z plecaka, powyjmuję, przełożę sobie baterię w GoPro I po prostu pójdę się kogoś spytać, jak to wygląda tutaj i na jakiej zasadzie to wszystko tutaj działa. Więc widzimy się już za chwilę. Żeby nie dostać teraz żadnej broni, pójdę po cichu się po prostu kogoś spytam, jak na coś takiego można się zapisać. Po prostu z czystej ludzkiej ciekawości.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie przeszkadzam? Mógłbym na chwilkę coś się spytać?
Nie, ale tam lepiej nie wchodź.
Tylko chciałem się spytać jedną rzecz. Jak można się na coś takiego zapisać?
Tak, ogólnie grupa, strona na Facebooku Spartans ASG. Tam się pojawiają wydarzenia, jest tam link do zapisów. Z własnym sprzętem wchodzisz 30 zł, bez własnego podajesz albo 50, albo 70.
Okej. Dobra, dzięki wielkie.
Okej.
No. Więc chyba za tydzień szykuje się ciekawy odcinek, słuchajcie. Więc co? W sumie mogę was chyba zaprosić na następny odcinek, który odbędzie się już za tydzień. W sobotę. Bo z tego co widziałem, no to faktycznie jest na co popatrzeć, jest co robić i nie jest jakoś mega drogo. Więc jeżeli w ogóle link do nich macie tam w opisie, Spartans ASG w Lublinie. Tam was też zapraszam. Odsyłam, możecie polajkować właśnie ich Facebooka. Nie wiem jeszcze, jak to wygląda, bo nie wchodziłem, ale szczerze powiedziawszy, widzę tam siebie za tydzień w następnym odcinku. Nie wiem, czy to będzie jeszcze następny odcinek, czy następny, następny odcinek, ale na coś takiego na pewno się po prostu wybiorę. A więc dzięki wielkie za oglądanie tego materiału. Jeżeli on wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę tam na dole oraz przycisk subskrybuj, który pojawia się tutaj na moim palcu tam na dole. I sprawdźcie opcję wesprzyj twórcę, ponieważ YouTube dosłownie, kiedy to nagrywam, no to w niedzielę rano, a wy to oglądacie w sobotę o 19. W każdym razie tydzień temu dla was po prostu YouTube dodał mnie do programu partnerskiego Wesprzyj twórcę, dlatego możecie tam zobaczyć profity. A na tle Zamku Lubelskiego ja się z wami żegnam. Myślę, że na ASG Spartan Lublin pójdziemy sobie jeszcze w tym tygodniu. Tam wam coś po prostu nagram, skontaktuję się z właścicielami właśnie tej grupy co do nagrywania filmów na YouTube i tak dalej. I za tydzień powinien się pojawić właśnie z tego odcinek. Dlatego to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się. No i cześć.